Improwizacja w teatrze, przynajmniej w tym, który ja poznałem, jest y, etapem prób. To znaczy improwi- my nie zmierzamy do tego, żeby w finalnym efekcie odwzorować strukturę muzyczną, czyli gramy jakiś temat i potem mamy przestrzeń na improwizację. Nie, improwizacja służy do uruchamiania w nas tematu. W tym sensie dla mnie w teatrze improwizacja jest ściśle sprzęgnięta z interpretacją. To znaczy, to, to, jeżeli, powiedziałbym tak, jeżeli interpretacja jest wertykalna, to improwizacja jest horyzontalna. I, I te dwa pojęcia są w jakimś takim nieustannym kontredansie wobec siebie i sprzężają się ze sobą na różne sposoby. Sednem tego, czego aktorzy i teatr szuka w improwizacji, to jest to, co potrafimy z niej wyciągnąć. Znaczy, co, co, co nam służy do uruchamiania tego teatralnego uniwersum, do teatralnego świata. W tym sensie myślę, że improwizacja w teatrze ma trochę albo i zupełnie inną rolę, aniżeli, aniżeli ta improwizacja muzyczna. I myślę, że, że zdecydowanie im bliżej premiery, tym twórcy i reżyserzy wolą, żeby tej improwizacji było mniej.